Dobra, Boney koniecznie musi się uzdrowić. Naprawdę koniecznie. Nawet nie wiem, czy nie wrzucę do, do jacuzzi, skoro już mam no tak mało punktów zdrowia i tak dalej, skoro mi dużo tych punktów e, przeciwnicy zabierają. No w ogóle Boney ma level szesnasty. Punkty zdrowia pięć, ofensywa o dwa, defensywa o jeden, szybkość o jeden. Chociaż w sumie nie ma konieczności, bo pamiętam, że jednak na, na tym statku jest pewne miejsce, gdzie możemy się uzdrowić jednak tak czy siak. E, tylko znowu muszę, kurczę, jak mówi się uzdrowić, tam co nieco zjeść. To jest wręcz konieczne. E, Boney'emu damy może te całe frytki. Proszę bardzo. Już nie jest z nim tak źle. Gdzie jesteśmy? Jesteśmy tutaj i tutaj chyba pójdziemy właśnie na dół i tam będziemy się mogli nieco uzdrowić. Tylko jeszcze mamy jedną walkę tutaj do odbycia. O, nie mam punktów, żeby wykonać miłość, więc no to trochę kiepsko, ale może i też bez tego sobie poradzimy. E, tak, pamięta sieć od pajęczaków może, jak pamiętam, unieruchomić którąś z postaci w waszej drużynie, więc o tym też pamiętajcie. O, za wcześnie tutaj Lucas e, chciał z kombosem wyskoczyć. Właśnie to ja chciałem jako Lucas, a nie, że Lucas chciał z własnej woli, bo to ja nim steruję w końcu. Jestem jego panem, muahahaha, nie wiem. No, znowu całkiem dużo doświadczenia, level szesnasty dla Lucasa. Punkty dwa o siedem, punkty psychiczne o dwa, ofensywa o jeden, defensywa o jeden, inteligencja o jeden. I to wszystko. Okej, teraz się znowu może zrobię coś w kwestii zdrowia, u Bonniego szczególnie, bo Boney szczególnie tutaj trochę tam cierpi. Boney nam teraz nie będzie cierpiał. Okej, idziemy tutaj w dół. I mamy takie oto dwie myszy. Co nam powiedzą? Jakieś pi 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 pi. O, Alfie! To były osły Chin. Nie, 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 nie mam pojęcia, co te myszy mówią. Uwierzcie, nie mam pojęcia. One gadają takim dziwnym slangiem, że... Serio, szacun dla tego, kto to przetłumaczy. Naprawdę, szacun. Wielki szacun. No a tam już nam daje ser. Całkiem wielkie dzięki, panie myszo, której wcale nie rozumiem, ale już mniejsza o to. Co ty powiesz? Czy też nam może coś dasz, jak tamta? He, co do ty, Alfie? Nie wiem, naprawdę nie mam pojęcia co to, jakieś tam Dinky Bird, jakiś Krakanite, nie, nie mam pojęcia, naprawdę nie mam pojęcia. Ech.
You must be bleeding like Marvin, eh? A some of that not bread for you. Okej, teraz tam nam daje e, chleb orzechowy. No, zawsze coś w sumie. O, też mamy w, właśnie w tym, poko- e, w tym pomieszczeniu trzy takie oto prezenty. W nich mamy właśnie jedzenie jakiegoś tam typu. Znaleźć na miejscu. I poczułeś ciepełko w sercu. Nie wiem, czemu ciepełko, skoro my im właśnie ukradliśmy zapasy jedzenia. A nieważne. To nas, jak mówię, w pełni uzdrowi, zrewitalizuje, uzupełni punkty psychiczne, więc ogólnie nie jest tak źle. Naprawdę nie jest tak źle. Dobra, tutaj może... Nie wiem, czy będę się do tamtej myszy od e, ołówkowych rakiet wracał, więc e, chyba nie będę z tą żabą niczego robił. No, mam całkiem dużo punktów, więc mógłbym sobie taką rakietę kupić, bo ona, uwierzcie, byłaby na, naprawdę bardzo przydatna, ale może jednak sobie poradzę bez niej, na razie te punkty zostawię tutaj jednak na swoim koncie. Tak, po żaba cię pozdrawia. No kiedyś Lucas w końcu czegoś nauczy, ma już tą gorączkę od całkiem długiego czasu, więc no wypadałoby, żeby w końcu no się chłopak nam pozbierał. Okej, teraz idziemy, teraz pójdziemy w lewo. O, w, o wilku mowa. No, wzrost ofensywy alfa. Całkiem przydatna moc. Uwierzcie, tego typu moce są dużo bardziej przydatne niż były w Earthbound. Dużo częściej będę z nich w Mother trzy korzystał. Typu wiecie, wzrost ofensywy, spadek ofensywy i defensywy i tak dalej. Okej, znowu gitara. No, gaz do dechy i niech gra gitara. Czy tam było nie gra muzyka w tych motomyszach z Malusa, nie pamiętam. Chyba to było nie gra muzyka, ale mniejsza. Okej, oto jakiś bęben blokuje nam kolejny prezencik. Mamy tutaj co? Za chwileczkę zobaczymy, tylko jeszcze bęben nam, jak mówię, blokuje drogę. Tak, też nie powiedziałem o tym, że jeżeli bęben zmieni muzykę w tle, to też on zmieni jakby swój atak fizyczny, który będzie w walce wykonywał, więc pan też pamiętajcie, taki niby szczególik, ale też tak o tym warto pamiętać. O, jak mówię, do tego tak się ciężko robi kombosy, naprawdę, to jest tyle przerw w tym bicie, że wow. Tak się trudno przebić, ale dobra. You won! I tu co mamy? O, mamy magiczną żelatynę na wszelki wypadek. Całkiem fajnie, że ona tu właściwie jest. I nie wiem, czy z niej może teraz nie skorzystam, skoro... Czekajcie, może rzeczywiście wezmę teraz e, użyję uzdrowienia alfa na... Na Bonnie szczególnie właśnie tego mogę użyć. E, Lucas też może nie zobaczymy jeszcze, co będzie na tym pomieszczeniu pod nami.
O, to, no to znajomy ten cały lewitujący bas. Cała gitara basowa, która ma twarz, nie wiem. O co z nią chodzi, za chwileczkę zobaczymy. Czemu ona tak stoi, a właściwie, a właściwie lata, nie mam pojęcia, za chwileczkę zobaczymy. Tylko bo jeszcze uzdrowię tutaj szybko Lucasa i zjem może jeszcze coś magicznego, może magiczny, nie wiem, czy placek, czy może żelatynę, skoro... Zobaczmy. A, wystarczy chyba żelatyna, więc teraz tego użyję. Otóż teraz! Jeżeli stoicie tam, gdzie ja teraz stoję, to się doskonale przygotujcie do nadchodzącej walki, bo ta gitara basowa, uwierzcie, to jest boss czwartego rozdziału. I uwaga, to jest naprawdę wymagający boss, tyle wam powiem, więc przed walką z nim naprawdę się dobrze, wręcz bardzo dobrze przygotujcie. Naprawdę, powinniście mieć komplet punktów psychicznych, punktów zdrowia i tak dalej. I też no dużo jedzenia, dużo też e, przedmiotów e, ofensywnych typu bomb i tak dalej. Właśnie tutaj no muszę jeszcze dać się Bonniemu, bo widzę, że on jeszcze no nie ma wszystkich, które mamy ogólnie w inwentarzu. A, coś tu jeszcze zobaczymy, co tu mamy. Chleb, frytki, ser, tutaj antidotum, które nie będzie, nie będzie w tej walce jednak przydatny. Tutaj Boney ma jeszcze trochę chleba, trochę mięsa. E, może jeszcze Bonniemu dam na wszelki wypadek, e, zobaczmy, może dam mu jeszcze jedno suszone mięso. No dobra, więc to już chyba wszystko, jeśli chodzi o moje przygotowania. Nawet się trochę martwię, no, o tą walkę, no bo jednak mam e, Lucasa i Bonniego na poziomie szesnastym, a taki za-, zalecany przeze mnie jest poziom co najmniej dwudziesty. Ale może jednak z tym szesnastym, szesnastym spróbuję, więc może tą gitarę zaczepmy i zobaczymy, co z tego wyjdzie. A więc pogadajmy! W końcu się dostałeś, to już czwarta lokacja. Nie, to nie ta, to nie ta gra oczywiście. Jak pewnie widzisz, jestem drewnianym basem. Jestem wciąż w czasie swojej świetności. Ale odkąd tamten basator się pojawił, to zostałem porzucony w tym oto zgniłym, śmierdzącym pleśnią strychu. Jestem taki sfrustrowany! Przemienię tą frustrację w przemoc i właduję się na was. Będziecie przede mną płakali. I gwiżdżę, bo gitary potrafią gwizdać widocznie. No i dobra, jak mówię, naprawdę ciężki boss. Zazdrosny bas, który walczy wspólnie z gitarą i perkusją. I czemu on jest trudny? Otóż, jeżeli jest komplet instrumentów w walce, to będą oni wykonywali atak grania, który was zrani cztery razy w jednej kolejce i wam zabierze około pięćdziesiąt pięć punktów zdrowia na jedną postać, więc to jest naprawdę mocarny atak, więc gitary i bębna się pozbądźcie jak najszybciej, więc najpierw użyjemy miłości alfa i jednej z naszych bomb sprintujących. Jeżeli macie rakietę, to śmiało jej użyjcie. Tylko jakby teraz użyję bomby sprintującej.
Okej, atak grania. Jak mówię, to będzie naprawdę bolesny atak, więc się przygotujcie. Au, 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 au! A miłość alfa? No już widzimy, już widzimy, że Boney się musi szybko uzdrowić, więc e, e, Lucas niech dalej leci z miłością, żeby się pozbyć się bębna. Boney niech, jak mówię, niech się uzdrowi, bo będzie tego naprawdę potrzebował. E, więc dajmy mu może... Czy ma... Nie, on nie ma wtedy tak mało, tylko mięso, więc niech będzie mięso. Okej, znowu atak słonego grania tym razem będzie jednak to atak, który nas zrani trzy razy w kolejce i będzie słabszy. No, na, na, nawet było pudło, więc całkiem fajnie. Miłość alfa? Okej, bęben już padł. Bas został sam. I tak, kiedy Bas będzie już sam w walce, to on u siebie podniesie najpierw ofensywę i potem będzie wykonywał atak e, samodzielnego grania, który zrani was e, dwa razy w jednej kolejce. I ten atak wam już zabierze tak, tak około trzydzieści punktów zdrowia na jedno uderzenie, z tego co pamiętam, więc cały czas jednak no, sam sobie Bas może być całkiem groźny. Ale fakt, że już nie ma w tej walce ani gitary, ani bębna, no nam tą walkę znacznie ułatwi, tak czy siak. Więc teraz użyjemy znowu miłości alfa. I Boney niech użyje... A czy tak, teraz tak, niech Boney nie używa bomb, bo bomby na, na gitarze basowej są nieskuteczne. Otóż bomby typu bomby sprintujące bądź biegające będą na, na niego dzia- działały tylko z pięćdziesięcioprocentową skutecznością. Z kolei bomby błyskawiczne będą działały tylko z trzydziestoprocentową skutecznością, więc bomb absolutnie na samej sobie gitarze basowej nie używajcie. Niech Boney lepiej używa już swoich kombosów. Więc jak mówię, niech użyje kombosów. No, nieźle. O, teraz właśnie wściekłość basu. No patrzcie, jak się ta cała ofensywa podniosła aż o dwadzieścia trzy punkty, naprawdę, no, no to jest naprawdę, no gwałtowny wzrost. Okej, teraz znowu lecimy z miłością alfa, bo on dalej leci z kombosami. Au! pięćdziesiąt punktów widzicie, no tu widzicie właśnie siłę tego przeciwnika, jest on naprawdę potężny. Okej, Lucas niech może już zje magiczny placek na wszelki wypadek. Boney niech się szybciutko uzdrowi kolejnym kawałkiem mięsa. Tak, w tej walce powinniście mieć tak, tak ogólnie co, na, tak co najmniej pięćdziesiąt, znaczy sześćdziesiąt może punktów zdrowia na postać, więc jeżeli macie mniej, to się absolutnie uzdrówcie, bo no jeżeli tego nie zrobicie, to naprawdę jest duże prawdopodobieństwo, że ta postać wam padnie po prostu w, w kolejnej walce. E, teraz e, Lucas znowu leci z miłością, Boney niech teraz uzdrowi Lucasa. E, teraz może damy mu chleb. Okej, teraz jest pojedyncze granie.
No jeszcze skubaniec e, jest e, na polu walki. E, Lucas, może teraz się niech e, Lucas i Boney uzdrowią jednocześnie, więc niech Lucas użyje... Może uzdrowienia alfa na sobie, Boney niech użyje na sobie z kolei... Em, gdzie tu jest? Jeżeli jest... O, jest chleb, okej. No, dobra, niech będzie, całkiem nieźle, no wyszło z tym uzdrowieniem. Teraz znowu lecimy z miłością, bo on dalej leci z kombosami. O, jeszcze miazga, bo... O tak, o tym zapomniałem, że Buzz też potrafi wykonać atak hipnozy alfa. I czy się uda? No, udał się na Boney, no niestety, ale może jednak go pokonamy mimo wszystko. Jest! Jest! Leżysz! Leżysz, skubańcu! Dobra, wygrana walka, jak mówię, to jest naprawdę trudny boss, ale no jednak mi się udało z nim wygrać za pierwszym razem i no naprawdę się z tego cieszę. No, dużo doświadczenia. Lucas, level osiemnasty! U stary punkty dwa czternaście! U stary punkty psychiczne o pięć! U stary ofensywa o cztery, defensywa o jeden! Inteligencja o dwa, szybkość o dwa! Boney level osiemnasty! U stary punkty za jedenaście! U stary ofensywa o cztery! Defensywa o jeden, inteligencja o jeden, szybkość o dwa! No, to były też dwa level upy w jednym i no... No, ta walka nam dała naprawdę mnóstwo doświadczenia i no... Na pewno się to opłaciło wszystko mimo wszystko. Okej, teraz skoczmy tam w dół. Co tam będzie?